To trzeba ich naszprycować.
Gotowi?
Wielki, słyszysz, Leszek, gdybyś ty wylazł, to byś był dopiero wielki.
Gotowi? Start!
O!
Jedzie, jedzie, jedzie.
Jest dobrze.
Bliskie spotkania trzeciego stopnia.
No i ci już walczą, bo tam ci to tańczyli. Z taką króciutką tarczą to co może.
Ciągle nogi.
Ale czemu on jej w ogóle nie odmaluje? Popatrz, że już no... Ja na początku myślałem, że ona normalnie jest taka brązowa, a to się okazuje, że są tam jakieś resztki jakiegoś znaku. No są, coś niebieskiego, coś zielonego, coś czarnego. Myślą? O!
Oj, jajka było. Prawie było blisko.
No, ale czyli w sumie to jakbym sobie na multiperiody zrobił właśnie takie nagolenniki, jak oni mają.
No. Schował.
I na uda to by przeszło. I na tutaj te karawasze. Nie? To musi być ten.
Schować je musisz.
Jednostajne.
To schowasz jej też jest problem, jakiś widzisz, nie.
Ale w sumie...
Pod kolczugę je włóż i tyle, no.
Później...
Żadna sztuka.
Żeby nie było widać.
Tylko nie zrób, żeby się błyszczały spodnie, tylko matowe, żeby były zbojniki pod spodem, a nie.
No chłopaki, czas się kończy.
Już.
To jest ostatnia akcja.
A w późnej czynności były nagolenniki?
Tak, były takie. Tylko że prymitywne, nie?
3, 2, 1, stop!
No te na nogach to nie będę miał za bardzo jak
Stop! Stop, stop, stop.
No to sobie, wiesz, no.
Wielkie brawo, panowie i panie.